PiS, tak mówi senator Brejza i pokazuje zdjęcia. Zdjęcia pobojowiska po wystrzale granatnika. Tego granatnika, który wystrzelił komendantowi policji w rękach. Tego, o którym komendant myślał, że jest głośnikiem. Jacek Tacik.
Ten granatnik został przez niego odpalony w godzinach porannych.
Te zdjęcia, nigdy wcześniej nie publikowane, do których dotarł senator Koalicji Obywatelskiej, pokazują, że w Komendzie Głównej Policji mogło dojść do tragedii, a to, że nikt nie zginął, także poza komendą, to już tylko przypadek.
Ten granatnik ma wbudowany system zabezpieczeń, który sprawia, że głowica uzbraja się po przeleceniu 15 metrów. Całe szczęście wystrzelony ładunek przez komendanta nie uzbroił się.
Do eksplozji doszło pod koniec ubiegłego roku. Komendant główny policji, jak tłumaczył w rządowej telewizji, wwiózł prezent do Polski z Ukrainy, gdzie spotkał się ze swoim odpowiednikiem. Miał nie wiedzieć, że wwozi granatnik i nikogo o tym nie informował.
Przekazał mi właśnie taką tubę po granatniku, ale przerobioną na głośnik. Był manipulator na tej tubie, zaprezentował mi, w jaki sposób można tę muzykę odtwarzać.
A to już efekty próby odtworzenia muzyki. Otwory na wylot w betonowych stropach, gruz, zniszczone biurowe sprzęty na kilku piętrach. Największe na parterze, gdzie siedział najbardziej poszkodowany ochroniarz.
Jeżeli mamy komendanta policji, który mało się nie zabił we własnym gabinecie, bo się bawił czymś, co myślał, że jest zabawką, a okazało się być prawdziwą bronią, to jesteśmy pośmiewiskiem w całej Europie.
I stąd opozycja domaga się dymisji szefa policji oraz ministra spraw wewnętrznych i administracji. PiS problemu jednak nie dostrzega.
Opozycja zajmuje się sprawami, które nie są żadnym przedmiotem, który wymagał jakby zainteresowania opinii publicznej w takiej dozie, jaką my dzisiaj prezentujemy.
To linia obrony, której trzyma się teraz partia rządząca, bo w to, że komendant nie odróżnił broni od zabawki, a widać ją dobrze na tych zdjęciach, trudno uwierzyć.
Te zdjęcia są symbolem państwa PiS po 8 latach rządów tej formacji. Rozkład, nieprzestrzeganie prawa, ale też działalność układu, który chroni sprawców.
Komenda Główna Policji nie chce komentować sprawy, ponieważ zajmuje się nią prokuratura.
Postępowanie w tej sprawie toczy się, zostali powołani biegli, którzy wydają opinię i w ich rękach jest teraz kwestia czasu, gdy ostatecznie przygotują opinię.
PiS taką opinią nie za bardzo się przejmuje i nawet tego nie ukrywa.
Sprawa jest zakończona, została oceniona przez tych, którzy za to odpowiadają.
Jako pokrzywdzony.
Czyli wyrok wydano we własnej sprawie.
Komendant mógłby takim granatnikiem się bawić każdego dnia, Jarosław Kaczyński byłby brawo, bo to jest komendant pisowski. W normalnych warunkach pan komendant powinien przestać pełnić funkcję.
W tych warunkach komendant ma status osoby pokrzywdzonej.
Doszło do eksplozji.
Jacek Tacik, Fakty.